Dzisiaj zwycięski Oliwier Filipiak na gali FSC 4. Ja nazywam się Filip Fran Wiśniewski i zapraszam Was na wywiad ze zwycięzcą. Oliwierze, przede wszystkim gala, tak? Czyli dosyć duża otoczka medialna przed, czyli ludzie, którzy Ciebie w pewien sposób obserwują. Czy nie jest to swego rodzaju taka presja, która gdzieś może odbierać tutaj ten impet w walce?
Nie, no generalnie już mam 6 amatorskich walk, semi-pro. Biłem się na, no myślę, trzeciej największej gali w Polsce, Babilonie, już się przyzwyczaiłem, taka presja już nie robi na mnie dużego wrażenia, nie? Już jest dobrze.
No to powiedz, kroczysz tą drogą, tak? Od zwycięstwa do zwycięstwa. Był Babilon, tak jak mówisz, teraz jest FSC. To też w jakiej perspektywie ty widzisz tak naprawdę gdzieś już te zawodowe występy?
No zawodowo myślę, że wystartuję już w grudniu. To jest właśnie, jak wspomniałem, szósta amatorska walka. Myślę, że jeszcze zrobię z 3 i zawodowo w grudniu myślę już skończę 18 lat, bo mam 17 i będę debiutował zawodowo.
Jaki był plan na tę walkę, bo skończyła się ona relatywnie szybko przez, ja nie widziałem, ale usłyszałem, że to było duszenie. Jak to z twojej perspektywy wyglądało, że tak powiem, czy to twój przeciwnik ci na tyle pozwolił, czy ty też czułeś, że tak naprawdę to jest twój dzień, twoja chwila i że tak naprawdę wszystko teraz jest w twoich rękach?
Nie, no czułem się bardzo pewnie, przeciwnik był debiutantem. On miał większą presję na głowie ode mnie, ja wywierałem wczoraj na nim trochę presję na ważeniu, poszedłem pewnie na ważeniu, tak. No i plan na walkę był pojedyncze ciosy, atakować, odskakiwać i ewentualnie jak się podpali, będzie moment, on się podpalił, zanurkowałem po nogi i w parterze już zrobiłem swoje, tak?
Zebrała się tu twoja rodzina, twoi znajomi, którzy cię obserwowali. Tak naprawdę co to dla ciebie znaczy? Czy ten moment, kiedy ty wychodzisz do walki, fokusujesz się tylko i wyłącznie na tym, co może się stać w pojedynku, czy jednak z tyłu głowy gdzieś przebiegają te myśli, że jednak oni są, oni cię obserwują i też wspierają cię?
Nie, no jak już jest ten pierwszy gong, to już nie myślisz o niczym, słuchasz tylko trenera, wyłączam się od wszystkiego i już nie słyszę nic. Ale dziękuję tutaj właśnie moim przyjacielom, którzy przyjechali na galę, bardzo mi dopingowali, cieszę się z tego powodu, super.
Cóż mogę ci życzyć? Przede wszystkim zdrowia, bo resztę tak naprawdę wywalczysz sobie swoją postawą w klatce. Dzisiaj było krótko, to też zgaduję, że nie ma kontuzji. Zatem kiedy możemy cię ewentualnie spodziewać się w kolejnym występie, w kolejnym fantastycznym boju? No bo rozumiem, że apetyty tutaj kibiców jeszcze wzrosły po dzisiejszym zwycięstwie.
No zobaczymy, jak tutaj Artur, mój menadżer, jakąś dobrą propozycję da, no to zawalczymy, nie? No musi być dobra propozycja, tak? <laughs>
Dobrze, zatem na koniec poproszę Cię o podziękowania dla tych, którzy przyczynili się też do tego Twojego dzisiejszego zwycięstwa, bo to jest też ważne, tak, aby gdzieś uhonorować tutaj tych, którzy pomagali Ci, którzy też mieli wpływ na Twoje przygotowanie, na Twoje zdrowie, na Twoje podejście mentalne do całego pojedynku. Także do kogo wędrują te podziękowania?
To dziękuję przede wszystkim moim trenerom, że mnie tak dociążali, dojeżdżali, sparring partnerom, moim sponsorom w przygotowaniu. Mojej mamie przede wszystkim dziękuję, że tam mnie pomaga, gotuje mi obiadki na zbijanie wagi, męczy się psychicznie, ale jest dobrze. <laughs> Dziękuję bardzo.
Tak, no to ja tego wszystkiego i kolejnych zwycięstw Tobie oczywiście życzę. Myślę, że nieraz się jeszcze zobaczymy na szlaku mieszanych sztuk walki. Co, dziękuję za poświęcony czas i dziękuję.
Dzięki. Dzięki bardzo.